Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj, żeby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z nowymi filmami. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Asortyment produktów MANNOL obejmuje bardzo szeroką gamę środków smarnych, przede wszystkim oleje silnikowe do samochodów osobowych, a mianowicie linia olejów silnikowych na bazie syntetycznej i na bazie olejów z grupy W H I, a także szeroka gama olejów na bazie półsyntetycznej i mineralnej. Opis. Syntetyczny czy półsyntetyczny? To pytanie wiele osób zadaje odnośnie tego oleju silnikowego. Prawdopodobnie obie wersje mają prawo bytu. W końcu MANNOL Extreme jest hydrokrakingowym środkiem smarnym. Jest produkowany z produktów ropopochodnych poprzez ich głęboką destylację, czyli de facto jest to półsyntetyk, ale na tyle czysty, że parametrami technicznymi niewiele ustępuje syntetykom. Producent oficjalnie deklaruje, że jest to olej syntetyczny. Olej silnikowy w różnych pojemnikach. Przekonaj się sam, ma wyjątkowo mocny film olejowy, który zapewnia ochronę przed zużyciem przez cały okres eksploatacji, niskie zużycie tlenku węgla i długie okresy między wymianami oleju. Ma również doskonałe właściwości czyszczące i dyspergujące. Czystość utrzymywana wewnątrz silnika jest kolejną gwarancją, że tarcie i rozpad metalu zostaną zminimalizowane i spowodują minimalne uszkodzenia części silnika. Zastosowanie smar MANNOL Extreme pięć W czterdzieści ma niemal uniwersalne zastosowanie. Jest stosowany w nowoczesnych i mniej nowoczesnych silnikach zasilanych benzyną i olejem napędowym, z turbodoładowaniem i bez. Nadaje się również do nowoczesnych silników, w których zalecane są długie okresy między wymianami oleju. Jest zalecany do stosowania w szerokiej gamie pojazdów, w tym takich producentów samochodów jak Mercedes-Benz, Renault, Porsche, Volkswagen Group i innych. Charakterystyka. Główne właściwości techniczne oleju silnikowego MANNOL Extreme pięć W czterdzieści. Olej silnikowy o pojemności cztery litrów. Wskaźnik metoda badania, A S T M, wartość slash jednostka miary jeden. Charakterystyka lepkości, klasa lepkości I S A E J trzysta pięć W czterdzieści, gęstość w piętnaście stopni Celsjusza, A S T M D tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt osiem zero i osiemdziesiąt pięć setnych kilograma slash L, lepkość kinematyczna w sto stopni Celsjusza, A S T M D czterysta czterdzieści pięć trzynaście kropka zero sześć C S T, lepkość kinematyczna w czterdzieści stopni Celsjusza, A S T M D czterysta czterdzieści pięć siedemdziesiąt dziewięć przecinek osiemdziesiąt C S T, Lepkość dynamiczna w temperaturze trzydzieści stopni Celsjusza A S T M D pięć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt trzy sześć tysięcy trzysta C P, wskaźnik lepkości, nie mniej niż A S T M D dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt sto sześćdziesiąt pięć, liczba zasadowa, M G Kochna, jeden g oleju, nie mniej niż A S T M D dwa tysiące osiemset dziewięćdziesiąt sześć dziesięć i dwie setne miligrama Koch slash G dwa. Charakterystyka temperaturowa, temperatura zapłonu w otwartym tyglu, nie mniej niż A S T M D dziewięćdziesiąt dwa dwieście dwadzieścia cztery S, temperatura krzepnięcia, nie wyższa A S T M D dziewięćdziesiąt siedem minus trzydzieści osiem S. Certyfikacja. Każdy olej silnikowy posiada specyfikację i zatwierdzenia, tolerancje i zgodności, A C A A trzy B cztery, M B dwieście dwadzieścia dziewięć kropka trzy dwieście dwadzieścia sześć kropka pięć, V W pięćset dwa kropka zero zero pięćset pięć kropka zero zero, Fiat dziewięć kropka pięć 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 trzy pięć siedem dwa, Opel G M L L A B zero dwa pięć, Renault R N zero siedem jeden zero zero siedem. Opakowanie i forma wydania. Olej silnikowy jest dostępny w następujących opakowaniach: tysiąc dwadzieścia MANNOL Extreme pięć W czterdzieści jeden litr, tysiąc dwadzieścia jeden MANNOL Extreme pięć W czterdzieści cztery litry, tysiąc siedemdziesiąt pięć MANNOL Extreme pięć W czterdzieści pięć litrów, tysiąc pięćdziesiąt cztery MANNOL Extreme pięć W czterdzieści dwadzieścia litrów, tysiąc dwadzieścia trzy MANNOL Extreme pięć W czterdzieści sześćdziesiąt litrów, tysiąc dwadzieścia cztery MANNOL Extreme pięć W czterdzieści dwieście osiem L. Plusy i minusy. Zrównoważony skład, nowoczesne dodatki, ścisła kontrola na wszystkich etapach produkcji. Wszystko to decyduje o najwyższych parametrach technicznych oleju silnikowego MANNOL Extreme pięć W czterdzieści. Jego zalety: wszechstronność zastosowania, odpowiedni do różnych typów silników i różnych warunków pracy, stabilna lepkość i dobra pompowalność, mocny i niezawodny film olejowy, który zmniejsza tarcie i chroni silnik przed zużyciem w każdych warunkach pracy, możliwość stosowania w szerokim zakresie temperatur przez cały rok, możliwość zastosowania w silnikach wymagających długich okresów między wymianami, stabilność parametrów technicznych. Jednak olej ten ma również wady, potwierdzają je negatywne opinie kierowców. W szczególności wielu twierdzi, że lepkość tej substancji w temperaturach ujemnych nie odpowiada deklarowanej, zaczyna gęstnieć i stwarzać trudności w uruchomieniu silnika wcześniej niż minus trzydzieści pięć stopni. Odróżnianie podróbek.
Znaleziono również podróbki tego smaru. To kolejny powód, aby zachować ostrożność. Jednak nie wszystko jest takie straszne. Oto znaki, które pomogą odróżnić prawdziwy produkt od podróbki. Zakrętka oleju z logo marki, pod korkiem, membrana ochronna z napisem oryginał. Tolerancje i specyfikacje na etykiecie odpowiadają tym podanym na oficjalnej stronie internetowej. Oryginalne logo MANNOL jest wybite na kanistrze. Należy również zwrócić uwagę na integralność opakowania, brak śladów manipulacji i wad. Zakrętka musi być szczelnie połączona z pierścieniem ochronnym. Szwy są równe i gładkie. Ich chropowatość i nieregularności mogą wskazywać, że kanister został przecięty, a następnie ponownie uszczelniony, a produkt w środku został zastąpiony podróbką. Olej silnikowy MANNOL Extreme pięć W czterdzieści, wysoka jakość, ma bardzo wyraźne właściwości techniczne. Duża liczba plusów nie pozostawi kierowcy obojętnym, a wysokie tolerancje i specyfikacje maksymalnie ochronią silnik.